W skrócie tylko przedstawię Państwu jej treść, gdzie pani Sonia Korzeniewska.
Zaplanowany porządek debat nad projektami uchwał, które mieli przyjąć radni Rady Powiatu Bolesławieckiego, zawierał tylko dwa takie projekty.
Zdrowotne, a myślę, że ta część dotycząca i dializ,
Na początku tego piątkowego posiedzenia wpłynął jednak wniosek o rozszerzenie tego porządku o dwie uchwały, a w tym w sprawie Szpitala Świętego Łukasza.
oddziału urologicznego chyba pana starosty Tomasza Gabrysiaka, przewodniczącego zarządu powiatu, przedstawienie informacji o działaniach zarządu powiatu i starosty w okresie dotyczy zmiany statutu Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej, czy krótko mówiąc naszego szpitala. I zmiana polega na dopisaniu, że w skład naszego szpitala powiatowego oprócz tych wszystkich działów, które są już tam wymienione, dodajemy stację dializ i oddział urologiczny.
Słynnie to organizacja Dolnośląskiego Festiwalu Nauki.
Wśród sprawozdań znalazło się to dotyczące realizacji zadań oświatowych powiatu bolesławieckiego w ubiegłym roku szkolnym.
Mieliśmy bardzo prestiżowe imprezy, ale również wieloletnich placówek oświatowych, jak również na podstawie danych zawartych w bazie danych systemu informacji oświatowej.
Relacja przekazana przez naczelniczkę Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu Starostwa Powiatowego wzbudziła wśród radnych dyskusję.
I teraz pytanie, czy inwestujemy dla siebie, czy dla innych? Czy robimy taki sondaż, ile uczniów szkół średnich i również wyższych zostaje w powiecie bolesławieckim, a ile ten powiat chociażby tak statystycznie opuszcza?
Ja pozwoliłem sobie sprawdzić dwa powiaty o podobnych parametrach. A podobne parametry to my mamy jako powiat bolesławiecki i powiat zgorzelecki, bo mamy podobną liczbę ludności i struktura tej ludności też jest podobna. Co prawda nie mam danych dotyczących ilości osób, które po zakończeniu edukacji wracają do Bolesławca, tak? Ale mam generalnie co do ludności. I proszę Państwa, w 2001 roku powiat bolesławiecki liczył 88 010 mieszkańców. Powiat zgorzelecki w tym samym czasie miał 96 290 osób. Czyli różnica tak na szybko około 8 tysięcy mieszkańców nas różniło, tak? Ale już na 2021 roku powiat bolesławiecki liczył 89 574 mieszkańców, czyli przybyło nam w ciągu tych 20 lat, tak? 20 lat 1564 mieszkańców. I w tym samym czasie powiat zgorzelecki stracił prawie 8,5 tysiąca mieszkańców.
W pakiecie procedowanych uchwał znalazła się jeszcze uchwała dotycząca pieniędzy z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Przyjęto też uchwałę w sprawie zmian w tegorocznym budżecie powiatu.